Witam serdecznie. Dzisiaj chciałabym powiedzieć kilka słów o dzikiej róży. Ja nazbierałam sobie trzy gatunki dzikiej róży i wszystko szybko pokrótce Wam pokażę, co zrobiłam i jak sobie przygotowałam. Najlepszym gatunkiem jest gatunek czarnej dzikiej róży. Ja ususzyłam sobie także na herbatkę. Owoce są niezwykle bogatym źródłem witaminy C. Zawierają jej więcej niż inne gatunki róży. Oprócz witaminy C zawiera ona także kwasy organiczne, pektyny, garbniki. Ta róża jest stosowana jako lek ogólnie wzmacniający organizm. Leczy schorzenia wątroby, nerek. Skuteczna jest przy leczeniu grypy, przeziębień, odtruwa organizm z toksyn. Ja ususzyłam sobie na herbatkę, ale z czarnej dzikiej róży zrobiłam sobie różne przetwory. Tak wygląda w takiej żelowej konsystencji, ponieważ odcedziłam wszystkie pestki i owoce i zrobiłam taką galaretkę. To są zwykłe konfitury, ale ja zrobiłam w formie galaretki. Odcedziłam wszystkie pestki i owoce. Naprawdę, jeżeli ktoś raz posmakuje czarną, dziką różę, to będzie tak zachwycony, że nie będzie zbierał po prostu innej. Oczywiście z tej czarnej, dzikiej róży zrobiłam sobie także taki gęsty sok na zimę. Będę go dodawała do herbaty. Będę go dodawała, jak będę chciała, do herbaty, będę go dodawała, będę polewała na budyń, na kaszę, to zależy kto co lubi. Zachęcam serdecznie do czarnej dzikiej róży, ponieważ ona jest bogatszym źródłem witamin i minerałów niż inne gatunki róży. Ale przejdźmy dalej. Kolejnym produktem, może najpierw zacznę od tych pozostałych jeszcze dwóch gatunków dzikiej róży, jakie mam. To jest ozdobna, taka bardziej okrągła, a to jest nasza zwykła, tradycyjna dzika róża, rośnie wszędzie. Ja nasuszyłam sobie na herbatkę, zachęcam serdecznie. I teraz tak, ja szybko Wam pokażę, żebym wyrobiła się w czasie, ponieważ mogę nagrywać tylko 15-minutowe filmiki. Pokażę Wam, co zrobiłam z tej pomarańczowej, tradycyjnej, zwykłej dzikiej róży. Czyli zrobiłam oczywiście konfitury w postaci żelowej. Ja postaram się zbliżyć, żeby to było lepiej widać. To jest taka galaretka. Widzicie? Troszkę ją poszutluję, to będzie widać. Bez pestek i owoców. Oczywiście odcedziłam. Następnie zrobiłam sobie także soki z dzikiej róży, ponieważ są bardzo smaczne i zachęcam serdecznie. W okresie jesienno-zimowym na przeziębienia naprawdę wspaniałe. Następnie zrobiłam sobie tonik do przemywania twarzy, także z dzikiej róży. Tonik wygląda tak. Do tego toniku zrobiłam, dziewczyny, teraz troszeczkę inaczej, dlatego Wam pokażę, ponieważ połączyłam ze srebrną wodą. Kupuje się srebrną wodę w aptece i tym razem, żeby troszeczkę zmienić produkt, połączyłam mój tonik z dzikiej róży ze srebrną wodą. Z srebrną wodą. Następnie zrobiłam serum. Macerat, wiecie, zalewamy oliwą z oliwek na 2 tygodnie. Następnie po dobrych 2 tygodniach odcedzamy macerat i mamy takie serum. Ale ja, żeby znowu mieszać produkty, znowu zrobiłam sobie troszeczkę inaczej, czyli dodałam 100% ampułkę z kawioru i kwasu hialuronowego, żeby wzbogacić bardziej te serum, bo chodziło mi o zmarszczki pod oczami i sobie zrobiłam tak troszeczkę na bogato, czyli dodałam ampułkę z kawioru i ampułkę 100% kwasu hialuronowego. O tych ampułkach, one są biogetested, ja zrobiłam już Wam filmik, jeżeli ktoś byłby zainteresowany, ponieważ one są bardzo tanie. Połączyłam z tym serum. Następnie, dziewczyny, przygotowałam sobie krem bogaty. Kremik wygląda tak. Jest bardzo gęsty, ponieważ do kremu dodałam shea buta, masło shea, witaminę E, witaminę C zakupioną w aptece, którą dodaje się do maceratów, żeby zakonserwować produkt, ale ta C i E dodałam wedle zmarszczek. Dodałam parę kropel gliceryny. Gliceryna chyba kosztuje w Polsce 2 zł w aptece. Oraz dodałam kilka kropel oliwy ozonowej Ozonosept. A jak? Kto zabroni biednemu bogato żyć? <laughs> Sobie trochę poszalałam z kremikiem. Oczywiście nie mogło zabraknąć na zimę zdrowotnościowej nalewki, czyli zrobiłam sobie także nalewkę z czarnego bzu. Ojejku, sorry. Nalewkę z dzikiej róży, tej pomarańczowej, przepraszam, ponieważ robiłam ostatnio tyle tych nalewek, że już mi się miesza w głowie. Tak wygląda nalewka z dzikiej róży, tej pomarańczowej. Na razie zrobiłam sobie z tej pomarańczowej dzikiej róży, ale zrobię także z czarnej dzikiej róży taką nalewkę. Jak ja to robię? Zalewam po prostu naszym zwykłym polskim spirytusem. Pozostawiam te owoce zalane w spirytusie na jakiś czas. Następnie odcedzam, jeżeli nie mam czasu, bo niektóre moje nalewki stoją na strychu już jakiś czas. Na przykład ostatnio robiłam też taką fajną z imbiru i z cytryny, właśnie, która jest wspaniała w okresie jesienno-zimowym na przeziębienia. I jeszcze ta biedna nalewka stoi, nie mam kiedy jej odcedzić, będę musiała, nie wiem, może zdążę w tym tygodniu. Ale zachęcam Was do robienia takiej nalewki, ponieważ w stanie podgorączkowym wystarczy wypić łyżeczkę takiej nalewki i naprawdę ona jest skuteczna. Zbije gorączkę, będzie działała napotnie i w smaku jest bardzo dobra, bo ja robię taką dość słodką, daję troszkę większą ilość cukru. Zachęcam serdecznie. Wczoraj zrywałam owoce czarnego bzu i robiłam soki. Dzisiaj będę robiła konfitury, a jutro oczywiście nalewkę, pojutrze. I chciałam Wam pokazać, jak wygląda sok z czarnego bzu. Patrzcie, jaki ma piękny kolor. Na zimę naprawdę wspaniały. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany zrywaniem sobie owoców dzikiej róży, zachęcam serdecznie, ponieważ będziecie zadowolone, będziecie zadowoleni, ponieważ nie dość, że jest bogatym źródłem witamin w okresie jesienno-zimowym na przeziębienia, gdzie na grypę naprawdę żaden lekarz nie przepisze antybiotyku, ponieważ ich nie ma, nie są skuteczne.
Warto mieć w swojej spiżarni owoce ususzonej dzikiej róży. Wiecie, jak ja suszę owoce dzikiej róży? Ja mam taką maszynkę, kiedyś w Polsce na rynku kupiłam do suszenia owoców. Ona daje odpowiednią temperaturę, że owoce nie tracą swoich witamin na wartości, co jest najważniejsze, bo jeżeli owoce z dzikiej róży będziecie chciały sobie ususzyć, nie wiem, gdzieś w przewiewie na strychu, to nie będzie to samo. Ja sobie zakupiłam ta maszynka do suszenia owoców, kosztowała chyba 40 zł na rynku w Polsce. Jeżeli ktoś miałby okazję, zachęcam, żeby sobie ją kupić. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, życzę wszystkim miłego dnia i do następnego. Pa!